Jednym z naszych najważniejszych szkoleń jest kurs Kwalifikowanej Pierwszej Pomocy, który prowadzimy od początku jego pojawienia się w Polsce. I dzisiaj zabiorę Cię na szybką kontrolę jakości tego wydarzenia. To najdłuższe oferowane przez Medaid szkolenie obejmuje program od podstaw pierwszej pomocy przez pracę ze sprzętem ratowniczym, tlenoterapię czy postępowanie w wypadkach masowych.
Którą tam trzymasz mu?
KPP trwa 66 godzin i po pozytywnym zdaniu egzaminu składającego się z części teoretycznej i praktycznej uczestnik otrzymuje tytuł ratownika.
Brzuch w czterech miejscach. Nie tracimy kontaktu wzrokowego z twarzą poszkodowanego.
Tu przede wszystkim liczy się praktyka. Nasi instruktorzy oczywiście nie pomijają niezbędnej części teoretycznej, ale każdy element programu musi być wielokrotnie przećwiczony w warunkach zbliżonych do realnych. To i wszystkie inne nasze szkolenia znajdziesz oczywiście na kursyratownictwa.pl.